Moje baranki na czytaniu. Cieszę się, że jesteście ze mną. Bierzcie to, co rezonuje z Wami. Wiadomo, może nie wszystko jest dla wszystkich. Czytania są różne, obszerne. Ludzi jest multum, także dla każdego może inaczej być traktowane czytanie. W każdym razie zapraszam Was na czytanie nowego tygodnia w nowym roku, czyli od piątego do jedenastego, moi kochani, czyli dla Was baranki. Co Was czeka? Co idzie w Waszą stronę? Na co musicie uważać? A praca, miłość, finanse, rodzina i przyjaciele. A, że co Was czeka, moi drodzy? Albo coś wygracie sobie w tym tygodniu, będziecie mieć niesamowite szczęście, ale równie dobrze możecie i trafić na jakąś osobę, która będzie waszym partnerem życiowym. Możecie, będziecie mogli liczyć na miłość, na zaufanie. Może mieliście niedawno jakiegoś testa na przetrwanie i się okazało, że, że to jest to, że możecie liczyć na kogoś na dobre i na złe, jak się to mówi. Tego Wam tak naprawdę życzę z całego serca, bo co najważniejsze, najważniejsze jest to, żebyśmy mieli kogoś, na kogo możemy zawsze liczyć. No i zdrowie. Na co musicie uważać? Musicie uważać na, na osobę, która być może gdzieś może się okazać agresywna, która będzie bardzo szybko reagowała instynktownie, która będzie zarozumiała, będzie bardzo władcza. Może się okazać, że no, zobaczmy, dostaniecie wiadomość. Z czym może być związana ta wiadomość? Już Wam zaraz tu dopowiemy. Może to być, yy, może to być sprawa związana albo z jakimś dzieckiem, yy, albo może to po prostu możecie się dowiedzieć o kłopotach w rodzinie. Możecie się dowiedzieć o kłopotach w rodzinie. Tak, na pewno. Jeżeli chodzi o, yy, o pracę, e, macie tutaj dość wystęgowaną osobę, e, bardzo wymagającą. Może będziecie mieć jakąś kontrolę, słuchajcie, w pracy.
Co Wam się tu będzie działo? Możecie mieć nadzieję na przykład, że na awans. Możecie mieć na przykład, albo macie może nadzieję, że ktoś od Was z pracy odejdzie. Może nie wiecie jeszcze, czy, czy macie swoje stanowisko tak naprawdę um, dalej w mocy. Możecie tutaj być spokojni o pracę. E, może się wydawać, że ktoś jest bardzo ostry dla Was w pracy, że może być dla Was bardzo wymagający. E, no takie są często też osoby w pracy, e, które, które gdzieś tam rządzą e, swoim, swoim przedsiębiorstwem albo zarządzają ludźmi i one są też pociągane do odpowiedzialności, więc, więc ale jesteście tutaj bezpieczni. Myślę, że nie musicie sobie szukać niczego nowego. Dostaniecie tutaj informację, że jesteście bezpieczni. Jeżeli chodzi o miłość, to macie tu osobę, która jest wspaniała, która jest Wam wierna, z którą możecie sobie tworzyć wspólne nadal życie. Jeżeli takiej, takowej nie macie, to taką ową sobie poznacie. Także jak najbardziej jest tutaj zaufanie, jest wierność, jest wspólna droga, jest wsparcie. Jeżeli chodzi o finanse, widzę, że co niektóre moje baranki chciałyby mieć chyba trochę lepszą tą sytuację finansową, co? Nie wiem, czy nie dostaniecie tam jakichś pieniążków od jakiejś osoby starszej, która Wam by chciała dopomóc, bo będziecie mieć wizytę osoby starszej z rodziny. Najprawdopodobniej może to być rozwodnik bądź wdowiec. <clears throat> Ona, jeżeli będziecie się zastanawiać po prostu nad jakąś sytuacją finansową, albo na przykład jak coś rozstrzygnąć, weźcie się, zapytajcie tej, możecie, może nie wprost, ale jakoś w, między wierszami wklecić jakieś tam zdania, na których Wam zależy, słowa pewne. Porozmawiajcie tak z tą osobą, ale, ale tak szczerze, szczerze. Zapytajcie, zobaczycie, jaką, jaką gdzieś tam dostaniecie informację zwrotną, jeżeli chodzi o te finanse. Nie wiadomo tutaj, o co chcecie tak naprawdę zapytać, no bo mm, może chcecie jakieś pieniążki pożyczyć. Nie jest tutaj w każdym bądź razie, że nie. Y, ale y, tak delikatnie do tej osoby bym radziła, żeby podejść. Jeżeli chodzi o rodzinę, dostaniecie tu jakąś wiadomość.
A, e, <coughs> albo rodzinną, albo, albo w sprawie domu. Um, ale jest ona przy szczęściu, więc zostaniecie szczęśliwe jakieś wieści z domu, e, rodziny. E, zobaczcie tak naprawdę, co, czego, czego jakieś to będą wesołe wieści w każdym bądź razie. Jeżeli chodzi o przyjaźń, e, ktoś tutaj będzie chyba rozliczany z, z jakiejś przyjaźni, z jakiegoś koleżeństwa. A będzie tutaj trzeba podjąć, podjąć pewne decyzje, bo gdzieś się tu pojawiły jakieś kłopoty, gdzieś się tu pojawiły jakieś nieporozumienia. Radziłabym, żeby to sobie dobrze wyjaśnić tam z tą osobą i myślę, że, że pozbędziecie się jednego z jakichś osób, które, które będą w waszym otoczeniu, um, który, dzięki którym później rozwiązaniu tej, tej sytuacji, tej sprawy, tego konfliktu, który, który z kimś tam możecie mieć, no to będziecie lżejsi. Nie obiecuję, że ta, ta koleżeńskość przetrwa, aczkolwiek może ktoś, komuś się nasuną jakieś refleksje. Moje kochane baranki, bardzo Wam dziękuję za czytanie. Życzę Wam miłego tygodnia.